Muszą być także wielkim motorem rozwoju. W każdym miejscu Polski, nawet w małej wiejskiej gminie, można znaleźć coś, co jest specyficzne dla danego miejsca, co można wykorzystać dla rozwoju mini przedsiębiorstw, małych przedsiębiorstw, dla rozwoju przedsiębiorstw średnich, dla rozwoju po prostu. Trzeba tylko umieć z jednej strony to odnaleźć, mieć jakiś pomysł, umieć gromadzić środki. Ja mogę tylko zobowiązać się do czegoś, jak sądzę, dla tego miasta bardzo ważnego. Znaczy, mogę się zobowiązać do tego, że nasz prezydent tego miasta, ten pan, którego tutaj widzicie, bo nie widzę go na sali, ale jest ciemno. O, jest tam, jest. O, siedzi nawet pod własnym banerem. Pan starosta Wiesław Siembida będzie człowiekiem, który nie od razu, nie z dnia na dzień, bo to się nie da, przedstawi Państwu kontrakt dla Stalowej Woli, bo to chcemy zrobić w całej Polsce. Ten kontrakt to będzie strategia rozwoju.